Jarosław Szymkowiak z numerem 6, reprezentant WTS-u Atlas Wrocław Dariusz Śledź, siódemką, Rybniczanin Eugeniusz Skupień z numerem 8, reprezentant w tym sezonie Iskry Ostrów Zenon Kasprzak z numerem 9, Piotr Świst z numerem 10, Jacek Krzyżaniak. Okolicznościowe medale wręczane przez przewodniczącą Rady Miejskiej Jolantę Danielak. Z numerem 11 wychowanek tego toru Grzegorz Walasek, różnie przyjęty na prezentacji. Z numerem 12 Sławomir Dudek, z numerem 13 Sławomir Drabik, z 14 Piotr Paluch, z numerem 15 Robert Flis, z numerem 16 od kilku lat już teraz owacyjnie witany na stadionie przy ulicy Wrocławskiej. Zresztą tak jest na wszystkich stadionach w przypadku Romana Jankowskiego i Andrzeja Huszczy. Rezerwowymi w tym turnieju byli młodzieżowcy drużyny zielonogórskiej Maciej Bornecki i Sebastian Smok. Oczywiście rodzinne zdjęcie.